Vamos errar todos. É a forma como reagimos ao erro.
Teraz chciałbym, żebyście bez presji, odważnie.
So congratulations, you got the first place. And can you just tell me, how did you like this tournament?
Estou uh, muito feliz, é um prazer estar aqui tão longe, numa primeira experiência, com um grupo fantástico e uh, simplesmente foi incrível desfrutar e agradecer por todo o apoio e estou muito contente pelos meninos e por toda a estrutura.
And what do you think about the level of players on this tournament?
Surpreendeu-me bastante, uh, não conhecia algumas equipas e algumas equipas são diferentes das que nós encontramos no, lá no nosso país, em Portugal, e mesmo a competitividade é diferente e, e senti muita qualidade em todos os momentos, mesmo nos meninos, mesmo nos treinadores e sobretudo a forma como eles vivem o futebol. É algo muito diferente e incrível.
And what do you think about this quality or this performance on this tournament for your guys?
Incrível, achei que tudo foi enquadrado, tudo foi no, no timing certo, no momento certo. Houve sempre apoio perto e mesmo longe quando nós precisávamos havia, e agradecer mais uma vez, e foi, foi muito importante o vosso apoio para, para, as, para as crianças, para todas as crianças.
Na pewno bardzo pozytywnie, mimo, mimo końcowego wyniku niekorzystnego. Uważam, że dla tych chłopców to też jest duża nauka. Sam, sam byłem w ich wieku też jako zawodnik, wiem co, wiem co czują, ale uważam, że i z tego wyciągną pozytywną lekcję.
A jak ocenia się poziom sportowy na tym turnieju?
Moim zdaniem bardzo wysoki, tu zespół Sportingu, fajna, fajna, fajna drużyna. Uważam, że, że tak samo Lech czy Śląsk, dobre drużyny na krajowym podwórku. Uważam, że poziom bardzo wysoki i organizacja też super.
Bardzo, bardzo udany, znaczy bardzo mocny, mocny turniej, bardzo dobrzy przeciwnicy. Byliśmy na dużo właśnie turniejach, ale to ten jest wyjątkowy. Widać, że bardzo mocne drużyny.
Emocje na pewno były bardzo wysokie, tym bardziej jak się gra z rywalami z najwyższej półki. Były drużyny z ekstraklasy, były, były drużyny z zagranicy, jak Sporting Lizbona, także, także dla dzieciaków, dla zawodników bardzo fajne granie, bardzo fajne doświadczenie. Organizacja uważam na wysokim poziomie i oby więcej takich turniejów.
What do you think about this tournament? Did you like it? How is your like guys? I don't know if like guys is a good name, but the players.
Think about this, like, tell us something.
Uh, we are there for the second time, so uh, we are really happy to arrive there, and I hope kids enjoy it, and I hope that we can arrive next time also.
I'm glad to hear it. Okay, but tell me also, like, what do you think about the sports level?
I think that's about us. Uh, our performance wasn't so good today, but I think the level of this tournament is very high and the performances, the competition is on the high level.
Okay, so can we just make a deal? I wanna see a huge smile and the promises that you will come back here on the next year, okay?
Okay.
Yeah, that's <laughs> perfect. Thank you so much and see you soon, right?
Szanowni Państwo, druga edycja międzynarodowego turnieju Copa Kabanos Cup we współpracy z firmą Tarczyński S A już za nami. Bardzo dziękujemy. trzydzieści drużyn z trzech krajów, z Polski, z Czech, a także z Portugalii. Topowy, elitarny poziom tego turnieju między innymi świadczy o tym, że w udział brały w kategoriach U dziewięć oraz U jedenaście takie marki jak Sporting Lizbona, Slavia Praga, Sigma Olomouc, Jagiellonia Białystok, Lech Poznań, Zagłębie Lubin, Miedź Legnica, Śląsk Wrocław i wiele, wiele innych. Mógłbym wymieniać i wymieniać. Naprawdę dziękujemy każdemu z osobna, dziękujemy wszystkim zawodnikom, trenerom, rodzicom. To było dla nas fantastyczne doświadczenia i widzimy się na kolejnych turniejach Around the Sport niebawem w Polsce, a także za granicą.
Bora, Pedro, siga, não é? Estás dançando, não vai jogar, bora.